Idę, idę, czekaj, czekaj, czekaj. Dawaj. Kurwa, <laughs> nie mogę wejść, czekaj. O. Tak czułem, że tak się podzieje. Dobra, w środku pacjent jest.
A co ty kombinujesz? Dobra, do góry daj ręce, do góry daj ręce! Do góry daj ręce! Taser, taser, taser! Nie wierzgaj się! Nie wierzgaj się! Nie wierzgaj się, powiedziałem! Nie stawiaj oporu! Stop resisting! Stop resisting! Nie stawiaj oporu! Lewa ręka, prawa ręka, nie stawiaj oporu, powiedziałem! Atak na funkcjonariusza, atak na funkcjonariusza! Moje 10, 2, atak na funkcjonariusza, potrzebuję wsparcia. Nie stawiaj oporu! Nie stawiaj oporu!
Nie, żadnego oporu nie zrobiłem.
Nawet nie wiedziała, że streama mam.
No i co, żyjęta?
No nic, bo tak przez przypadek na radiu.
Co się dzieje?
Sikał mi? To pali gumę! O!
Dziadu. Ten medyk dziad?
01 to 05 już bieg. 01 to 74 już biegnę. Nie, dobra, git, git, git.
O! Co pan robi? Ała.
Za nią odpowiadałeś przez ten czas, tak?
Nie będziesz tak do mnie mówić.
Będziesz miał problemy.
Ty będziesz miał problemy.
Ty będziesz miał.
Ty będziesz miał problemy.
Zobaczysz, jak szef przyjedzie na komis.
Ty będziesz miał problemy. Ty już masz problem.
Ej!
Ty już masz problem. No i co, frajerze?
To, czy my mieliśmy to zakomunikowane, czy nie, nie jest pana interesem, to po pierwsze, a po drugie, taka informacja była nam podana w dniu, w którym ten pistolet został zabrany.
To ja teraz mam pytanie. Kto pytał? Co to ma do sprawy w ogóle, co pani teraz mówi? Co za różnica?
Bardzo dużo, Pastorze.
Okej, dobra, dzięki za informację.
Ponieważ 01 zgłosił, że został mu zarekwinowany, zagubiony ekwipunek.
W takim razie Super.
W dniu, w którym to się stało. Dziękuję.
Oj!
Narkoman cholerny. Żebyśmy się już nie widzieli, Bob, bo tak się to nie skończy. Próba kradzieży radiowozu! Atak na funkcjonariusza!
7, 6, mam 4 km.
Stop resisting! Stop resisting!
Nie strzelaj!
Stop resisting! Pokaż mi twoje dłonie!
Ala limuzyna.
No moto...
Jak to się stało? Co?
Jeden... <laughs> Tam taki typ jest psem w ogóle.
No czemu pod prąd?
Ale żeś się pięknie odstroił tutaj.
Słuchaj, z komunii wracam, siostrzeńca, witam, witam.
A, rozumiem, rozumiem, rozumiem.
Francuz, jak ty wyglądasz?
Bonjour. Jak to śmiesznie wyglądam?
No wyglądasz, jakbyś był biznesmenem, a nie Francuzem.
Słuchaj, Kim jestem?
No, to prawda, to prawda.
Supermanem jestem?
Trochę jesteś, a umiesz latać? No dajesz, dajesz, znieś się w powietrze.
Nie mogę, mogę spróbować. Mogę na twój samochód wejść?
No dajesz, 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 tylko szyby nie wybij.
Daj, Francuz.
I w powietrze, i w powietrze, i w powietrze.
Czekajcie, czekajcie chwilkę.
Czekaj! Mam pomysł.
Muszę się skupić, całą energię muszę...
To jest Francuz!
O Jezu, o Jezu, żyjesz?
Myślę, nic mi nie jest. O!
O, odjedź, odjedź, odjedź! Kebab!
Czemu odjedź? O! Nie wiem.
Co ty napad jakiś chcesz kręcić?
No tylko tych policji nie ma jebany.
Ej, za nami coś zapierdolę, chyba ci twoi koledzy są.
Tylko szanuty z tyłu.
Ej, mogę
Weź to
Arturito.
O, co jest?
Ja tego nie widziałem, ja tylko widziałem, się buguję, bo to gdzieś nad dachem tylko widziałem tego traja. Poza tym kim on jest? Czarodziejem, żeby takie...
Dobra, okej, dobra, to się poddaję. No i tyle. Ale nie robiłem zagra.
Aha! 01. Jakim fartem jestem tu?
Armata!
Chłop leżał tutaj, połóż się, no połóż się tutaj. Tu gdzie cię uderzyłem, nie? Patrz. Patrz na to, patrz na magię, patrz.
Oj, oj, kamera poszła.
O!
O!
Dzieje się, dzieje się. Biorę lewą flankę.
Wyjeżdżając.
O! O! O!
O tym mówię, o tym mówię.
Dobra.
Prawo jazdy pan ma, tak? Nagle radiolkę, no. Proszę pana.
No to
Za ten kurs 800 minimum. Jak nie, to wysiadam i go napiję tego typa. 390. Pan sobie żartuje ze mnie? Dobra, trzeba zrobić tak o. Trzeba oszukać trochę maszynę. Kupimy donicę. I teraz jest wytyfy, chłop donicę kupił i robimy zdrapkę. Nikt jeszcze takiego połączenia nie zrobił. Teraz robimy, chłopie, zamianę miejscami. Użyj. Aaaa!
Tańcz, proszę, proszę. Spódnica do góry i lecisz.
Wujek Antonio użył.
Judy, nie, Judy!
Judy, a może zatańczymy w ten sposób, zobacz.
Jakaś muzyka, jakiś amigo.
Ty, a ty co tutaj robisz?
Może tak,
No tańczę. Dzięki za...
A może wyciągniesz takie pałeczki?
Zachodniej przez Del Perro Freeway. Wjeżdżamy na pas poprawny. Pojazd wyparował. Był i nie ma.
Jak moja wypłata?
No to ja mam, weź ze mnie, ja mam przy sobie, weź z torby. Bym ci podał, ale nie mam siły, ale weź się tak posadź, wiesz, szeroko.
Mhm.
Ej, czyli fakt...
Czekaj. Okej, już ma.
Ciągnięty
Ale ja się oblała. Co? Bo ci nie słyszę, chodź na bok.
Nie miałeś mieć rozprawy?
Chodź, to ci opowiem.
Jak? Już ściągnięty czy nie?
Stary, no ja
Zabili typiarę, o!
Kogo?
Śmiertelnie ją potrącili.
Patrz.
Co?
Ty tutaj masz pajączka, tu na dole.
Naciśnij E. Ty, aż tak widać to? Przecież tutaj ktoś będzie jechał i od razu zobaczy tą donicę. Jedziemy do sklepu.
Wygląda jak z Szybkich i Wściekłych. No co pani?
Jest nielegalne.
Słuchaj, narkomanie cholerny.
Nie jestem
W moim mieście nie będziesz rozprowadzał dzieciom narkotyków.
Jestem narkomanem, a nie żadnym
Przypier ci spały raz jeszcze pytam się!
Nie!
To się uspokój, chłop, uspokój się!
Dobra, dobra.
Chciałeś być gangsterem?
Nie, nie chciałem.
To jak wysiadasz z auta, jak jest interwencja?
Bo
Bo co, bo?
Bo kot wleciał pod koło!
Nic nie wleciało! Ćpunie cholerny! Nic nie wleciało!
Wleciało!
Na komendę idziemy.
Uratowałem. Dusił się.